<clears throat> Dawno tej muzyki nie było na moim kanale, dzisiaj muszę być trochę ciszej, bo jest wieczór, noc, pierwsza w nocy, Sylwester, czyli pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Wesołego nowego roku, kochani. Choć na S C P Wiki aż takiego wesołego roku nie będziemy mieli. Propozycja S C P L trzysta, więc <laughs> no, przeczytałem to, jest to bardzo słabe, jest to naprawdę, Boże, ale dobra, przeczytamy to. S C P L czysta, S C P L trzysta. Wait, what? Dobra, udajmy, że identyfikator podmiotu, ale go nie, nie, nie napisał go autor. Jest S C P L trzysta, S C P L trzysta. Euclid. Podmiot należy trzymać w ołowianym pudle o grubości... Czekaj, jeszcze raz. S C P L trzysta, S C P L trzysta, Euclid. Identyfikator podmiotu. Klasa podmiotu. Specjalne czynności przechowawcze. Opis. Where. Where. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Brak. To wygląda jak jeden z tych moich, moich pierwszych podmiotów S C P, które napisałem. Mój pierwszy szkic S C P L trzysta, drukarka życia, którą potem usunąłem, zremas-, zrenapisałem, jest lepsza. Tu widać, że jest po prostu na odwal się, bez zasad nawet. Jedyne co jest to sto. Czyli chłop po prostu przeczytał od, nie wiem, komendy i sobie skopiował to. Podmiot należy trzymać w ołowianym pudle o grubości ścianach pięć centymetrów, grubości ściany pięć centymetrów, o wymiarach pięć centymetrów na pięć centymetrów. Pomieszczenie, w którym pudło i obiekt znajduje się, temperatura ma być pudło i z obiektem się znajduje temperatura. Uwaga, składnia wyszła z serwera. Co to, co tu się napisało? Ortografia wyszła z serwera. Yy, autor wyszedł z serwera. Co to jest? S C P Wiki wyszło z serwera. Obie... <clears throat> Przeczytajmy to jeszcze raz. Pomieszczenie, w którym pudło z obiektem się znajduje. Tempera-, temperatura ma być nie wyższa niż dwadzieścia siedem stopni.
Się znajduje. Jest to pomieszczenie, w którym pudło się znajduje, powinna mieć, powinno mieć temperaturę dwadzieścia siedem stopni. Nie wyższą niż dwadzieścia siedem stopni Celsjusza. I nie Celsjusza, tylko ten znaczek, ale no dobra. Pozwal, po, pozwala się na stanie blisko bytu, lecz nie więcej niż czterdzieści metrów, cztery metry od pudła. Aha. Podmiot jest podobny do buteleczki z atramentem. Kiedy ktoś spojrzy na obiekt, ten natychmiastowo będzie próbował wypić os- próbował sprawdzić osobę do siebie, sprowadzić, przepraszam, osobę do siebie i wzięcie podmiotu w rękę oraz wypicia całego atramentu ze środka podmiotu. Po wypiciu osoba zacznie biegać, tań-, tańczyć, skakać i tym podobne. Czemu tutaj nie ma przecinków? Następnie umrze na zawał serca, a atrament powróci do buteleczki. Dobra, po pierwsze, nie ma fabuły. Po drugie, gdzie jest y, identyfikator podmiotu, klasa podmiotu, specjalne czynności przechowawcze, opis. Po czwarte, nie, po trzecie, przepraszam. Fajne, fajne. Wiecie, co jest fajne? S C P cztery dwa osiem. Jestem tosterem. Je, ty jesteś tosterem, ja jestem tosterem. To jest to samo, tylko wypij toster. I potem zdednij na zawał serca. I jeszcze rozumiem, bez identyfikator podmiotu, klasa podmiotu, specjalne czynności przechowawcze, opis. Ale czemu jest dwa razy S C P L trzysta, trzysta i S C P L trzysta? Po pierwsze, autorze, nie S C P L trzysta, tylko S C P P L X X X. Albo trzy, albo X zero zero. Euclid. Czemu to jest Euclid? To powinno być bezpieczne. Jeśli to jest w pudło i obserwatorium może być cztery me-, pięć metrów od pudła i nic im, im się nie stanie naukowcom, to no już cholera, no po prostu na siłę wdawanie Euclida. No z tego, że to nie powinien być Euclid, to co najmniej powinien być bezpieczne. Kłóciłbym się o zneutralizowane. Choć nie, to nie jest zneutralizowane, faktycznie. Widać nawiązanie do dwóch S C P zero dwanaście i cztery dwa osiem. Praktycznie dwa to samo, tylko wypijcie tego. Więc dobra, ja chyba sobie pójdę. Ja sobie pójdę. Ja sobie pójdę, bo ja jestem zwykłym scoutem, trochę się na tym nie znam. Więc poczekaj, no ja sobie pójdę szczerze.
Hehe. Jestem doktor Ignacy, witajcie. Dobra, mm, po pierwsze, hmm, co tu mamy? Dobra, słyszałem, że to już opowiedział. Fajnie, że dodał moduł oceny, ale raczej to nie przejdzie. Nic nie przejdzie, nie przejdzie. Po pie- jeszcze chciałem powiedzieć, że tutaj powinno być co najmniej parę przecinków. Podmiot jest podobny do buteleczki z atramentem. Kiedy spojrzy się na obiekt, ten natychmiast będzie próbował sprawić osobę do siebie i wzięcie podmiotu w rękę oraz wypicie całego atramentu ze środka. Tu powinno być przecinek. Zamiast wy powinien być przecinek, żeby lepiej się czytało, rozumiecie? I no nic nie mogę się dokuczyć, po prostu źle to jest napisane, błędy stylistyczne, yy, błędy stylistyczne S C P, błędy stylistyczne opisu, prawdopodobnego opisu i brak podstawowych rzeczy. No więc tyle, więc no, nic nie mogę się doczepić, więc no, trzymajcie się i cześć.